Cześć, witajcie, z tej strony Artur. Dojeżdżam tutaj do miejscowości Kawęczyn. Tutaj wiozę do klienta ładowarkę MultiOne, seria 5.3. Dobry! Jeszcze, jeszcze, tak? O. Dzień dobry. Którą se pan wybiera?
No zaraz wybierzemy, Adam.
<laughs> No, Artur.
Dzień dobry.
Wszystko to samo jest chyba, nie?
To są do wyboru, a ja mogę sobie wybrać?
No można, nie?
Czy obciążniki mamy, co?
<laughs>
A to chyba każda jedna ma obciążniki.
Tak, każda jedna, nie? To mam trochę do rozwiezienia jeszcze tych ładowarek.
Aha. To czyli ja byłem pierwszy dzisiaj.
Dzisiaj pierwszy, tak. Już na koniec dnia i pierwszy.
Aha.
No, to mnie też.
Czyli jedno z tych dwóch pierwszych z tych, dobra.
No, to jest chyba to wszystko co. Nie wiem, czy to ma trochę inne opony większe chyba, nie? To ma chyba, tak mi się wydaje, czy tak może dlatego, że do góry stoi.
Nie, no takie same chyba mają wszystkie, bo są 5-3.
No, wszystko to samo akurat. Hurtowo dzisiaj.
Hurtowo, no to wszystkie multiwany.
To, <laughs> no.
To chyba dobrze się spisują, co? Że każdy...
Nie, no nie, idzie tego, idzie teraz taki sezon. To chyba w większości wszyscy do ogrodów, nie? Biorą.
Aha.
Tak mi się wydaje. No.
Tak, to ma.
To. O.
No to my będziemy do zakładania ogrodów i no nasadzeń miejskich, nie? Tutaj będziemy nasadzenia, jak tam robimy w pasach drogowych i ten, to no co, to chyba pierwsza lepsza, nie?
No aha. No, rozumiem. No to dobrze.
Co, będziemy przyjeżdżać,
No to pierwsza lepsza. <laughs> Ewentualnie sprawdzimy numer, bo tam numery są jakieś, żeby nie było, że ktoś się pomylił.
żeby weźmiemy inną, nie?
No, niby tak się zgadzało, no ale tam są numery jakieś. No to... O, ktoś tu leci. No.
Prawda, jedna do ciebie, druga do mnie.
O, <laughs> to może wszystkie zostawię od razu.
Wszystkie trzy niech pan zostawi, to jedną zostawimy na szkółce i niech się...
No i do domu daleko nie mam, to jadę do domu już, nie?
To Słupca, tak?
<laughs> Co?
Słupca?
Tak, Słupca to jest pod Słupcy jest, no to daleko mam, nie mam daleko, nie?
No.
No, no dobra.
Koparki Lovol. Klucz do sukcesu. Mniejszy rozmiar, większe możliwości.
A ci się ruch zrobił nagle.
No jak pana nie było, to nie jechało żadne auto. A teraz
No ja wiem, to tak to zawsze bywa.
telefony podłączały do firmy.
No niestety.
Wszyscy multiwany.
Dobrze.
Wie pan jak to jest?
No.
Najlepszy interes to wkurzony sąsiad.
<laughs> Aha, ale a no to. On musiał jechać. <laughs> Ale to co zrobić, nic na to nie poradzi. Dobra. Już mamy podpinane? No. To... Albo by pan nie chciał ten, żeby ten nie jechał, to nie musi, nie?
A to nie mógł jechać ten, co myślał, że nie.
<laughs> No, ale to tak jest czasami.
Audi to jest, nie? Nie, to nie Audi.
Dobra, zerkniemy. Pan zjeżdża?
Mogę zjechać.
Dobra, jeszcze chcę. Dobra, tutaj już daję ten. Włączam.
Zjadę, bo jakbym pierwszą potłukł, to od razu sobie wezmę.
A. Drugą, tak? O nie, kurde. Kluczyka daję. Tam, o, dobra, już idę. Powinna zejść bez problemu. A ewentualnie jakby miała haczyć tym obciążnikiem, to coś tam dołożymy. O, tutaj był, kurde, założony. No można zerwać. Zabezpieczenie. Dobra, z tą folią to nie ma to się czasu. Trzeba działać. Ach. Dobra, już tam masę włożyłem. I sprawdzimy sobie jeszcze numer dokładnie, bo tyle ich jest. Tak, bo jak...
Sprawdzimy ten numer, żeby...
Znaczy nie powinni się chłopaki pomylić, ale zawsze. Dobra, później to zastosowam. No.
Okej.
No, to będzie... Zobaczymy. No. Kluczyk włożyłem, tutaj prąd te przykręciłem. Dobra, pomału.
Dobra.
Idzie. O.
Może nie jest chyba to samo, tak?
No to samo. Jak pokazuję? Nie? Nie, to może to. Może jeszcze nie wyrobione.
A.
<laughs>
Chyba tak.
Podgrzewać chyba nie potrzeba, nie? O, tak, tego to.
To jest ręczny gdzieś, tak?
Tu tak, tu ręczny tu mamy na dół, nie? O, o.
Aha.
On taki ma, bo te większe mają już taki na guzik, nie?
Aha, to jest taki zaciągany na trzy te, tak?
O. No, i to jest ręczny. O, do góry tego, o, tak teraz. Dobra. Ja patrzę z przodu. Bo tam, żebyśmy patrzyli, a nie powinniśmy zahaczyć. Ja zjeżdżałem nieraz, ale czasami jest takie inne ułożenie auta. O. Troszeczkę o do. No. A, to, no pomalutko. Portki pełne. <laughs> No czasami się można. O, pomaluteńku. O. Dobra. O, a kurde. Patrz. A, bo tam jest dziura, dlatego tak cię kurde dziwnie mówię, co ona się tak przechyla? Ale wszystko okej, dobra.
Ujazd trochę za duży, nie? Do tego sklepu. Nadia będzie jeździła, co?
No. Gdzie tam? <laughs> A, to jest wprawiony operator. O.
O. I dobra. A, jeszcze do tego dodam teraz trójkąt.
Dobra.
No.
Co chodzi?
Ręczny, <clears throat> ręczny, ręczny. A, można ręczny. Znaczy nie powinien jechać, ale...
Ale no.
Czekaj, ja zerknę na ten.
No, to jest ten numer, czy to jest inna?
38. Nie, zaraz w dokumentach zobaczymy.
Może to być tak było.
No.
No.
Dobra. A jeszcze trójkąt przyniosę, taką blokadę, nie?
Dobra, ale pan mi powie tutaj, odpinanie to jest tutaj, tak? To wystarczy tylko odpiąć tutaj i on ma tą łyżkę, samo się zapina, no tak.
Proszę? No. No i się zapina sama. Sama zapina się oczywiście, nie?
To jest to multizłącze tam, bo ja też sobie zamawiałem. To jest tak samo sobie tam.
No to resztę maszyn by trzeba dokupić.
No, ja wiem, jeszcze tam mamy wiertnicę zamówioną.
<laughs> Proszę?
Wiertnicę jeszcze mamy zamówioną też i...
Aha, a jak do drzewek, no to pasuje, nie?
No.
No. To tak mamy, o, ja mam tak małą koparkę tam nawet, nie?
Aha, no teraz dużo przystawek tych.
Na górze jest tutaj. No taka przystaweczka, że można sobie kopać, ale to tutaj do klienta, do tego, do tej kopary, do tej...
Tam teraz na dzień dzisiejszy nie mieli, ale jeszcze ma być wiertnica i taka belka do niwelacji terenu, nie? Do ogrodu.
Aha, już wiem, to, nie?
No.
A tu takie coś jeszcze jest, nie? No to takie jak ktoś tam potrzebuje czasami coś wykopać.
Aha, to jest normalnie taka przystawka do kopania.
No i co pan zapina i tam może to tak... Takie dosyć to fajne mi się wydaje.
Nie, to jest spoko, nie? Żeby to, nie wiem, coś wyczyścić, czy coś przekopać, czy ten.
No. No to są... Tak samo jak są te do tych rowków wiercenia też te łańcuchy takie, ja nie wiem jak się to na to mówi.
No.
Akurat to tyle.
To jest ta sama, ten sam model, tylko to koła ma trochę szersze.
Jeszcze może ma większe koła.
Ma większe koła, po prostu oni mi mówili, a ja nie chciałem takich większych kół, bo to gdzieś tam jest to niepotrzebne, nie?
No. No zależy jak kto chce, no może sobie takie, te trawnikowe koła sobie wybrać, to no co chcą, nie?
Po prostu na tych rowach, na tym wierceniu, na pasach drogowych, co by nawet chyba się nie gorzej.
No to każdy.
Wtedy takich nie chcieliśmy akurat, ale dobra.
Dobra. To fajnie. Co tu mam?
Jakiś tam bonus, tak? Dostaję?
Tak, pan to zostanie.
<laughs>
A jeszcze muszę trójkąt dać i gaśnicę, nie?
2000 tam chyba, tak? Bonusu?
No, tu ma pan do wykorzystania w e-sklepie firmy Korbanek.
A, dziękuję. To jest na części na przykład, tak?
No.
Może być? Czy na części może być, czy to jest...
Proszę. No częściej może być. To muszę tu pan zadzwonić pod numerek i oni wszystko powiedzą, dobra?
Jest. Aha, i tam sobie...
O, akurat się zgadza numer, tak. Zresztą wszystko to samo, ale żeby nie...
To jest to samo, tylko niech będzie już
No, nie będziemy tam...
włożymy.
Jeszcze tutaj mamy. O. To.
Mhm. O, widzi pan, i to też jest pana. To a trójkąt dałem i tu daję.
Tylko mamy gaśnicę, to jest blokada skrętu, jakbyśmy ją tam gdzieś na lawecie wieźli, tak?
No, no, no właśnie, no, no, to powinno chyba się jechać tak prawidłowo, nie?
Żeby się nie skręciło nam. Żeby się nie skręciło, dobra.
No.
A klucz do kół jakiś tam jest, czy nie ma?
Nie, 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 tu nie ma nic, kurde. To raczej tam wszystko obsługa.
Dobra.
To, dobra. To chowam sobie. Do następnego.
Do następnego, może pan mi przystawki przywiezie, jak już tam dojadą, to może mi to pan przystawki przywiezie, jak dojadą.
Proszę. No.
Tą wiertnicę, to wszystko, to może akurat jeszcze się spotkamy.
No nie, no bo tam jeszcze to jest zamówione, nie?
Tak, to jest zamówione, tylko tam trzeba czekać trochę, bo tam nie mieli na stanie, nie?
Aha. No bo na pewnie. No to.
Belka niby to by była, będzie wcześniej, będzie szybciej do niwelacji, a do wiercenia taka wiertnica jeszcze będzie, trzeba poczekać tak później.
No. Później. A no to tak.
No nie aż też tam długo, nie? Tam około miesiąca akurat, no ale i już będzie cały komplet, cały zestaw, jak się należy, nie?
No ale. No, no i pasuje, no to ale.
MultiOne, lider w ładowarkach przegubowych. Mini ładowarka, która zastąpi kilka osób naraz.
Teraz to się trochę roboty ruszyło, tak? Na te ogrody, czy nie?
No teraz tak, teraz sezon, teraz no mamy robotę w tym cały czas.
Jest tak, nie?
Szkoda, że wcześniej tego nie kupiliśmy, bo to też w szkółce by egzamin na pewno zdało.
Aha.
Do wożenia ziemi, do wożenia wszystkiego tak naprawdę, nie?
Mhm. No, no.
Ale no, kiedy już no to zrobi, jakby nie było za dwóch.
No to będzie lżej, lżej, lżej będzie trochę. No.
W tej pracy to jest takie a do tego jeszcze doszły ogrody,
No to na pewno, nie? Aha.
jakieś tam inne usługi, nasadzenia, więc już byliśmy zmuszeni to kupić, tak.
Kupić. Aha. No nie, no to raczej to takie.
A też jak rozstawiali tunele tam foliowe, to taką samą mieli chłopacy z tej firmy do wiercenia szklanek, nie?
No, no.
Także no, jeździłem tym, to sprawdzało się pod każdym kątem, można powiedzieć.
Aha.
I chłopacy sobie tam coś robili, jak już powiercili, ja sobie urzędolałem.
No, no, bo to takie.
<laughs>
No, bo to nie trzeba łopatą te <laughs> szpadlem, kurde.
Tak.
A ty nikt nie chce kopać teraz, nie?
Czy załadunki samochodów na przykład, tam ciężarówek, czy jakichś tam busów?
No. No tylko wiadomo, że to tam nie wiem, czy to toną ma udźwigu? Nie ma chyba tapie.
Nie ma, to ona jest odważnikami, ma tonę 100.
To no, no to już tą paletę weźmie na krótko, nie?
Tonę 100 ma. Tak.
Bo się nie wiem, które, bo tak nie wie pan, ja tam mniej więcej wiem, że ta niby tyle.
Nie, to jest naprawdę bardzo sprzęt taki, no dobry. Teraz jeszcze mamy zamówione, a to już tam gdzieś indziej zamówiłem taki kosz załadunkowy.
No.
Czyli możemy sobie na widok wziąć taki kosz, no kładziemy drzew, no i jakieś tam samochody, załadunki możemy podnosić do góry, żeby tego po prostu nie nosić, nie dźwigać, nie?
No. Mhm. No, no, to będzie przewożone, nie?
To będzie z kontenerowni będą wożone drzewa na samochody, na załadunki też.
No, no, ale ładowarka tutaj będzie, czy będzie?
Tak, będzie przewożona, tak, na lawecie normalnie, bo to na busa nie wiedzie.
Na lawecie, nie?
To już musi być laweta.
Znaczy, wie pan co, jak gdzieś to widziałem klienta, kiedyś gdzieś tam byłem, to no, ale ucinał sobie <laughs> te...
Te mniejsze takie przewozili. Poucinał?
No!
Desperat! Nie uciąłby, wolałem na kołach.
No, no ale bo no, gdzieś wjeżdżał na plandekę no, i mu się nie mieścił, no ale...
Aha.
I też właśnie jakiś ogroda, ale to tak o, bo tutaj tak to wygląda. Dobra, chowamy to wszystko.
I można jechać sobie na pauzę.
Na bieżąco, bo to...
No, ja dzisiaj 3 i tam nie wiem, któryś jeszcze coś tam ładowali, mi się wydaje, że to niekiedy jest tak, że ciągniki się wozi, maszyny, a czasami no.
Że są... A niekiedy to, no wiem. Nie, to jest bardzo, bardzo fajny sprzęt, bardzo potrzebny, jeżeli chodzi o ogrodnictwo.
No to tak to. No nie, te ładowareczki to.
Gdybyśmy już nie robili ogrodów, to tam jakoś byśmy się ratowali.
A wcześniej, no nie, pan inną ładowarkę miał, czy jak?
No, inna taka była, całkiem w ogóle inna.
Mhm. Mhm. No.
Ale to nie zdawało egzaminu, bo to nie było w pół łamane, także to było ani nieskrętne, ani...
Aha, no bo tutaj to można wszędzie praktycznie wjechać tym, nie?
Tak.
No, a jak jest na przykład tam są tylko zakręcone, nie wiem, to się dziwnie jeździ tym, bo jak ktoś nie nauczony, nie, to tak się wydaje, nie?
W ogóle chodzi o zakładanie terenów zielonych nam, nie?
No.
Zakładanie terenów zielonych na ogrody, bo no, tego się nie da zrobić bez takiej maszyny. No, terenu się nie zniweluje bez takiej maszyny, nie?
No, no.
No nasadzeń też za bardzo. Chodzi też o ten przerób tej pracy, żeby jakoś to robiło trochę więcej tego nie?
No. Tak zwaną robotę niech zrobi szybko.
Tak, roboty i tego nasypu i tego wszystkiego.
<laughs> Dobra, to schowam, później sobie rzucę.
No
O, dobra.
ja tylko, że takie to drogie, ale <laughs> coś za coś.
Dobra. O, wie pan co? Jak mógł pan pomóc mi ten, wrzucić te najazdy.
Dobra.
One nie są ciężkie, ale już tylko otworzę skrzyneczkę, bo tak to nie damy rady. O!